Tomek! Co jest, mama? Weź zawołaj tu starego. Macie iść na zakupy, bo brakuje nam herbaty. No dobra, to idę tatę zawołać. Co jest, Klaudia? Idźcie do sklepu, bo się nam herbata skończyła. No dobra, pójdziemy. Synek, chodź, idziemy. Już idę, tata. No dobra, synek. O! Młotek, zgubiłem go. Dobra, bierzemy do koszyka, myk. Tata, patrz, płetwy. No dobrze, to weź. W sumie potrzebujemy też filtru do basenu. Weźmiemy jeden. Tata, a Nutella? Biorę 5 słoików. Ty, narrator, filmuj tam dobrze, nie? No, w końcu się wziąłeś. Dobra, 500 zł rower, dobra, bierzemy. Tata, patrz, fotele z masażem. Idziemy? No pewnie, synek, że idziemy. Ty, nowe ubrania, dresy nowe i jakie tanie, biorę. No to ja też trochę wezmę. Ile my tu jesteśmy? Godzinę? No jak to godzinę? Ty, patrz. Czy tam jest ta ekspedientka z Żabki? Ty no. Tu, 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 tu. Na szczęście ucieczka z Żabki to wypuściliśmy już ostatni odcinek, więc więcej nie będzie. Więc już nie musimy przed nią uciekać. No na szczęście. O, patrz, tata. Przyjedź na ten bal, mama chciała jakiś kostium. Ty no, kupię jej ten. Do koszyka. Tata, kupimy jeszcze jakąś piłkę do gry? A no weź, synek, weź. Kurde, oni mieli iść tylko po herbatę. Gdzie oni są? Klaudia, wróciliśmy. Mama, wróciliśmy. No w końcu, o Jezu, ile wyście tego kupili? No tutaj filtr do basenu, młotek, który zgubiłem, młotek. Co wy się tak wywracacie ciągle? Masz rację, powinnam się zapisać na WF. Po co młotek kupiliście, jak mamy? Filtr do basenu nam nie jest potrzebny. Nie chciałam takiego stroju. A macie herbatę? No właśnie nie. Jak to nie macie herbaty? Wysłałam was tylko po herbatę.